Będziemy potrzebowali wzoru na współrzędną wektora A B. Oto wzór na pierwszą współrzędną. Tutaj masz wzór na drugą współrzędną. Zwróć uwagę, jak działa ten wzór. Zawsze odejmujemy od końca wektora początek wektora. Po współrzędnych, po współrzędnej x-owej i po współrzędnej y-owej. Tutaj też od końca wektora odejmuję początek wektora. Wystarczy popatrzeć na ten rysuneczek. Strzałeczka pokazuje koniec wektora. Czyli tutaj mamy punkt B. Początek wektora jest w tym miejscu, tam gdzie punkt przyłożenia, czyli punkt A. Więc jeszcze raz, zawsze odejmujesz od końca wektora początek wektora i w ten sposób otrzymujesz takie dwie współrzędne. W zadaniu współrzędne są podane. To jest ten nawias kwadratowy. Więc tej części wzoru przypisujemy liczbę minus trzy, tej części wzoru przypisujemy liczbę minus dwa. I teraz pod spodem zapiszmy sobie xb odjąć xa to się równa minus trzy i yb odjąć ya to się równa minus dwa. Następnie w miejsce xb oraz w miejsce yb wstawiamy odpowiednie współrzędne punktu B, czyli zero i minus osiem. Z tych dwóch równań musimy wyznaczyć xa oraz ya. Tutaj pomijam zero, zostaje minus xa. Następnie dzielę obustronnie równanie przez minus jeden i mamy. Teraz tutaj minus ya zostawiam, minus osiem przenoszę na prawą stronę, otrzymując działanie postaci minus dwa dodać osiem, czyli to jest sześć. Teraz, żeby usunąć ten minus, musisz podzielić równanie obustronnie przez minus jeden i wówczas otrzymasz minus sześć. Współrzędne punktu A, które mieliśmy wyznaczyć, są równe trzy minus sześć. W odcinku bonusowym znajdziesz rozwiązanie przykładu B.